Yo, siemanko, z tej strony G-Master i dzisiaj nagrywamy gierkę, w której będziemy budować swoje miasto. Aha, okej. Czyli tutaj mamy samouczek. Co to? A, no to proste. Dobra. Jak będziecie jakieś głosy w tle słyszeć. Ej, nie mogę kliknąć. To moje papugi jak coś. Ej, nie mogę kliknąć XD. O, jest. Domy. 300 tysięcy mam. Ten postawię, buduj. Okej. Kontynuuj. Dobra. Czyli ja od razu polecam tą gierkę. Bardzo fajna. Następny odcinek będzie, no też jakoś tak. W niedzielę. Jakoś tak. Dobra. Pominęliśmy. Okej, samouczek. Okej. Kontynuuj, dobra, daj mi spokój, człowieku. To tak powiem. Bardzo fajna gierka. O, ja sobie taki postawiłem. O. I samochodziki jeszcze. Można od razu powiększyć ekran, od razu mówię. Kurczę, nie wiem, czemu mi tak działa słabo ten. Może dlatego, że pod wodą miałem go i dlatego. Nie wiem czemu. Ej, to jest dziwne. Samouczek, dobra. No ja chcę wybudować, tak nie mogę. Może tak inaczej weźmę. O, tak. Ojejku, ojejku. Dobra. O, jest, dobra. Które kupujemy? Widzowie, zdecydujcie w komentarzu. Które ładne. Może park?
Park jakiś staw, może drzewo, nie. Może park jakiś. Co wy na to? O, ten bym kupił. Buduj. Nie, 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 ten park bym dał tu. O. Właściwie dobry pomysł tutaj bym dał. Kontynuuj. Czemu ja nie... Czekajcie, może coś się popsuło? I z telefonem. Może coś tego. O, co to? Kup za... No to kupujemy teren, już mamy 9 diamentów. No i gites. A ja chcę tutaj. No ja chcę to kliknąć. Hello. Naprawdę. Kiosk. Piekarnię wybudujemy, co nie? Trzeba mieć jakieś pieczywo. Ojejku, ojejku, ojejku. Nie wiem, co to było. Okej. O, drukarnię od razu mamy. He. Nie będzie tak kiosk. Kontynuuj. O. Zapomniałem. O, diamencik mi daje jeden samochód. Ej, to jest pożyteczne. Gotówką. O, gwiazdka. Gwiazdka. Tu dają gwiazdki. A chyba level. Dobra, to już od razu postawimy. O, wow, wow, wow. O nie, zapomniałem o drodze do tego. No i git. Tutaj jeszcze sobie doprowadzimy. I do parku sobie do... Oj. Ojej. Nic się nie stało. Oki. Dołki. Dobra. O, jakaś śmieszna buźka. Nie wiem, co to było. To też. Ojej. Dobra. I teraz budujemy coś znów. O, gwiazdeczka. O, kajsiwo. Kajsiwo. Ej, mordy, może wy coś kupujecie? O, ulepszać się to da. Ej, nie widziałem. Ulepszamy.
O, za 2 minuty, 3 minutki i się ulepszę. Dzisiaj będzie taki krótszy odcinek, ale no... Wybaczcie, ale no muszę skończyć dzisiaj wcześniej. Kurde, no dobra, kiedy ty się ulepszysz, dobra. 2 miliony złotych za 21 złotych. Nie wiem, czy to się opłaca, czy nie, bo... A, piekarnię, że mu ulepszył. Ej, to dobrze, że piekarnia, nie kiosk. Dobre domy. Społeczne? Nie. Dekoracje nie, to może domki jakieś. Może bym wybudował, o, ten za 10 diaksów. Diamencików. Chodź tutaj, oki. O, i bank mamy, dobra. O, dziękuję. Dostaliśmy 10 tysięcy, jej! Jak ja lubię tysiaczki dostawać. O, tu są... O, okej. Aha, czyli doradca burmistrza to będzie. Łoki-doki, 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 łoki-doki. To teraz tutaj chciałbym. O, tak. Teraz będzie komunikacja, bank stawiamy nawet za 200 zł bym postawił, ale nie, to już. O, bank postawimy. Tak, w ten sposób. Okej. O, i domki mogę stawiać. O kurczę. Coś źle. O, buźkę sobie zbierzemy. Hajsiwę też. Jeszcze jedna buźka i będziemy mieli ile? 15 tysięcy, wow. To jest dużo. W miarę. Chociaż mam 200 tysięcy, ale okej. Za 32 minuty. Co ja mówię? Sekundy. O, buźka. Jest! Dziękuję. Co to było? To nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Tak, ba, pa, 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 pa. Okej, gwiazdeczkę dostaliśmy, dwie gwiazdeczki. Może jeszcze coś społeczne byśmy kupili. Pocztę mamy, dobra, gites.
Powiem tak, pocztę już sobie postawimy. O tutaj drogę trzeba doprowadzić. O tak sobie zrobimy rondo. I cyk, dwójeczka. O, dobra. Czekaj. Okej, tylko building. Tu buldożer. Bym sobie zniszczył. O nie, to nie. Nie to, tylko tak. O. I git. Ładnie, pięknie. Wszystko jest na razie stawiane. O, piekarnia się ulepszyła. XD. Reklamka. Obuźka, yeah, boy. Dobra, widzowie, jeśli jeszcze tego nie robicie, zostawcie subskrypcję. Oczywiście z dzwoneczkiem. I poprosiłbym was o 10 łapek w górę. Wiem, że to jest mało. Po prostu ja muszę mieć te 10 łapek w górę. Proszę was, zostawcie. Jeśli jesteście bardzo dobrzy, to zostawcie dla mnie łapkę w górę. Tak jak ta buźka się uśmiecha. Dobrze? Dobra. I powiem tak. Zbudujemy jeszcze jeden dom. Macie. Dobra, mamy tutaj poczty. Zbudujemy jeszcze jeden dom. Jeśli mi się uda to otworzyć. O, dziękuję. Jeden diamencik żebym dostał. Ej, otwórz się. Mordko. Dobra, wiem, jak to się otwiera. Dobra. Czyli jeszcze jeden dom jakiś ładny. Oczywiście za 15 tysięcy, jak najdrożej. Oki, łoki, łoki, doki, łoki. Ojejku. Nie to, co trzeba kliknął. Kurde, teraz nie będę mógł otworzyć. Ja nie wierzę. Aha, czyli czym więcej domów. O, co to? Nie jest. Czym więcej domów, tym więcej samochodów. Ej, to się opłaca. Dobra, to papa, do następnego odcinka. Cześć!